W Niemczech chirurgia plastyczna jest w zasadzie popularna, ponieważ jest dostępna dla ludności, a w niektórych przypadkach jest nawet objęta ubezpieczeniem zdrowotnym. Jeśli chodzi o mężczyzn, zapotrzebowanie to nasiliło się dokładnie dziesięć lat temu, w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy w popularnym niemieckim magazynie Bunte ukazał się artykuł Powrót loków. W ciągu ostatnich dziesięciu lat społeczeństwo zaczęło mieć inny stosunek do interwencji estetycznych u mężczyzn i nie ma już w tym nic dziwnego. Prawie trzydzieści procent wszystkich zapytań o usługi kosmetyczne pochodzi od mężczyzn. W ten sposób mężczyzna może poprawić swój wygląd dla siebie i awansować w swojej karierze, bo młoda, energiczna twarz o otwartym spojrzeniu to zaleta, gdy trzeba zrobić pierwsze wrażenie. Niektórzy mężczyźni chcą wizualnie zmniejszyć różnicę wieku między sobą a młodszą partnerką życiową. Skorzystaj z możliwości noszenia obcisłych ubrań. Usuń obszary problematyczne, na które nie mają wpływu staranne ćwiczenia. Jak podaje niemiecki portal Statista. W Niemczech najpopularniejszymi zabiegami chirurgii plastycznej u mężczyzn są liposukcja miejsc problematycznych, lifting powiek, blefaroplastyka i plastyka nosa, plastyka nosa. Mężczyźni często decydują się także na zmniejszenie piersi, przeszczepienie włosów i usunięcie gruczołów potowych. Inne zabiegi obejmują zastosowanie toksyny botulinowej i wypełniaczy przeciw zmarszczkom. Z pewnością zauważyłeś również zwiększone zainteresowanie zabiegami nadającymi wyraźny kształt konturowi żuchwy i podbródka. Liposukcja to jeden z najpopularniejszych zabiegów kosmetycznych, który służy do usuwania złogów tłuszczu z problematycznych miejsc, do których trudno dotrzeć podczas uprawiania sportu. Oczywiście liposukcja nie jest alternatywą dla zdrowego stylu życia ani rozwiązaniem problemu otyłości. Można jednak skutecznie korygować te obszary pośladków, bioder, brzucha, talii, podwójnego podbródka, szyi i klatki piersiowej, gdzie cechy sportowe lub budowa ciała nie pozwalają na osiągnięcie pożądanego efektu. Podczas zabiegu najpierw w tkankę tłuszczową wstrzykuje się specjalny płyn. Następnie za pomocą cienkiej sondy odsysa się tłuszcz nasączony tym roztworem. Obecnie chirurdzy coraz częściej sięgają po metodę liposukcji strumieniowej, gdyż jest ona skuteczniejsza w leczeniu nawet niewielkich złogów tłuszczu. Lekarz przeprowadza szczegółowy wywiad przed operacją, a po operacji pacjent musi przez pewien czas nosić odzież uciskową. Wymagania dotyczące chirurgii plastycznej w Niemczech obejmują wysokie standardy umiejętności i bezpieczeństwa pacjenta. Kiedy przychodzisz do chirurga plastycznego w Niemczech, widzisz znakomitego specjalistę. Panuje duża konkurencja i pełna przejrzystość we wszystkim, co dotyczy edukacji, doświadczenia i kwalifikacji. Szczegółowy wywiad z anestezjologiem na temat znieczulenia oraz z chirurgiem na temat operacji nie pozostawia otwartych pytań pacjenta. Niektóre z technik chirurgii plastycznej, które nie są jeszcze powszechnie stosowane, to drukowanie i modelowanie trzy D, które mogą pomóc chirurgom w planowaniu i przeprowadzaniu operacji.
Techniki endoskopowe pozwalają na operacje z minimalnym dostępem przy użyciu małych nacięć i technikami miniaturowymi w celu wykonania na przykład liftingu twarzy czy korekcji nosa. Może to zmniejszyć traumę zabiegu, zmniejszyć ryzyko powikłań i skrócić czas rekonwalescencji. Metody nieinwazyjne, takie jak laseroterapia, lipoliza na zimno lub ultradźwięki, pozwalają uzyskać korekcję bez operacji. Systemy robotyczne pozwalają na bardziej precyzyjne manipulacje, na przykład podczas pobierania mieszków włosowych do przeszczepu włosów. Oczywiście przed wypróbowaniem którejkolwiek z tych metod ważne jest, aby skonsultować się z doświadczonym chirurgiem plastycznym, aby określić najbardziej odpowiednią i bezpieczną metodę w konkretnym przypadku.